Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chcę porozmawiać o ocenach i tego, jak naprawdę dobrze nauczyć się i być pewnym, że umiemy. Bo często jest tak, że dostajemy ocenę i nie do końca wiemy, co nauczyciel, dlaczego nam postawił taką ocenę, a nie inną. Nie ma żadnego wytłumaczenia. Nauczyciel musi iść dalej z tematem, z rozdziałem, bo goni go cały materiał, goni go, jakbym to powiedział, góra. I tutaj nie do końca to jest, ma na to zawsze wpływ, żeby jeszcze to powtórzyć, bo to nie wyszło i tak dalej. My musimy sami o to zadbać, tylko jeśli nie mamy wytłumaczenia, dlaczego jest taka ocena, a na przykład pytanie było otwarte, można zawsze podejść do nauczyciela, zapytać się i raczej powinniśmy uzyskać odpowiedź. Co prawda ja spotkałem się z tym, z odmową odpowiedzi w moim okresie jakby nauki, ale raczej zdarza się tak, że nauczyciel chce nam wytłumaczyć, dlaczego jest tak, a nie inaczej. I to sprawi, że będziemy wiedzieli to na przyszłość. Tylko my sami możemy sprawdzać swoją wiedzę, zanim przystąpimy do sprawdzianu, do egzaminu. Możemy sami postawić sobie, może nie ocenę, ale taką opinię, co umiemy, a co musimy jeszcze powtórzyć. I teraz uwaga, daję konkretny przepis. Jeśli nauczymy się jakiejś treści, warto jest znaleźć sobie w internecie, bo Google is your friend, tak? Warto jest znaleźć sobie w internecie testy z tego materiału, sprawdziany. To nie będą te same, które będą w szkole. To nie jest tak, że matura jest na następny rok jest podana w internecie. Nie. Ale może będą takie podobne informacje, które będą się nakładały, tylko będą w innej formie podane. I my sprawdzimy swoją wiedzę i jeśli nie będziemy wiedzieli czegoś, to nie przechodźmy dalej. Nie, że dajemy sobie przykładowo, sprawdzamy i mamy 0 punktów, bo zrobiliśmy to źle i tyle. I idziemy na sprawdzian. Tylko zgłębmy, <laughs> znajdźmy informacje na ten temat, na który nie wiedzieliśmy. Nie odkładajmy tego na później, nie umiemy tego, nie nauczyliśmy się, to przeczytam sobie i to wystarczy, bo i będę pamiętać na sprawdzian. Może na sprawdzian będziesz pamiętać, ale może nie będziesz tego pamiętać, żeby zastosować to w życiu, żeby zastosować to na tym konkretnym egzaminie, do którego się uczysz. Dlatego sprawdzaj się i stawiaj sobie oceny. Ocenę w postaci opinii na temat, co jeszcze umiesz, co musisz poprawić i jak do tego masz dojść, co musisz konkretnego dnia zrobić. I wtedy będziemy dobrze przygotowani do każdego egzaminu i sprawdzianu.